Dobrze, szósta rano. Trzeba zacząć dzień. Od suplementacji, od soku, suplementacji, śniadanko. Za chwilę będzie Abdul i jedziemy do Dark Studio. Będziemy coś oklejać, coś poprawiać. Zobaczymy, co to będzie. Porcyjka Cerebro, M K, Omega trzy, Bakopa, tu jest D trzy, K dwa, którą piszę, żeby brać jedną. Ja biorę pięć, siedem i tu przepis, przepis w sumie składniki od Mateusza, znajomego. Zrobiłem sobie miód z czosnkiem i z imbirem, to sobie podgrzałem i codziennie rano i wieczorem takie trzy łyżki. Ale ujebane. Nie sprzątałem po wczoraj. Dobra, zażywam, nie przegrywam, jadę dalej. Muszę szybko lecieć, bo ktoś mi kurwa auto chce. Jakiś kozojebca. E, Arabie, co robisz? <laughs> Fajny, nie? Kiedyś był mój. Sprzedałem jemu.
Dał mi za darmo.
<laughs> Za darmo, bo, były, bo byłem bezdomny wtedy. Ach, Mieczysław. Jadymy. O nie! Patryk mnie namówił na odstępstwo od diety!
Nieprawda!
Miałeś powiedzieć, przecież ty nie masz diety.
Masz dietę.
Mam dietę.
Masz dietę.
No, niskowęglowodanową. Tu jest zdrowo, tościk. To Pepsi nie wiem czy ja. Kawusia, tościk, łódka. A tu niezdrowo.
Nie, ja sobie, ja tylko ketchup wziąłem.
Zdrowo, niezdrowo. Zdrowo, niezdrowo.
Mm, ziemniaczek to ziemniaczek.
O. Kie. Tył, cyk. Ty, co tam robisz, kurwa? On mi zawsze od tyłu do auta podchodzi. Ja nie wiem. Widziałeś ten filmik z tym Arabem, co w rurę wydechową wali? Co, nie będzie relingów? Nie będzie relingów! Ja się tu bawię, muszę wyciągnąć głośnik, bo coś się tam przerywa. Maska przygotowana. Lustereczka będą, wszystko będzie, szyby będą.
No. Że tak kurwa średnio. Znaczy, że trzeba tą uszczelkę chyba wyjebać.
No to wypierdol tą uszczelkę.
Bo no widzisz? Brakuje mi dos dosadzić pod tą kamerką.
No ja wiem, no.
To ją przetnę, bo mi się nie chce jej przeciągać zaś. O, dobra.
Nie, ja ci dam nożyk, czekaj. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Rozwoju, czyli ta emigracja, jak ona powiedziała, się chce rozwinąć w postaci, że firmę zakłada, to oni ok, to ma pani do miesiąca, proszę złożyć wniosek.
Opowiadaj.
Więc tak, tutaj mamy zdrowe jedzenie. To nie jest moje, to koledze wziąłem. Wziąłem tak, warzywa w sosie, nie pamiętam jaki, makaronik tutaj, jak z zupki chińskiej, ale jest zdrowy podobno. I najważniejsze, tutaj mamy tak, wieprzowinka, dwie sajgoneczki i, uwaga, to jest mielone w sosie z mleka kokosowego. To jest kurwa tak fit, że aż mnie rozpierdala wewnętrznie, że czuję się, czuję się tak zdrowy teraz, jak to zjem, że...
Tak fit, jak ty jesteś fiut. Co wziąłeś?
Chuj wie.
Chuj wie, ja też mam chuj wie. I aloes.
Co było?
Idę ograć Panamerę, podobno cała jest też oklejona. Kurwa, te folie robią robotę, nie? No, coś czuję, że wrócę tu na wakacje, a nie. Nie, jedne drzwi są nieoklejone. Coś czuję, że wrócę tu na wakacje i sobie odpierdolę jakiś ładny kolorek. Ja cię tu. O, Anglik. Hmm.
No i mamy skończone. Prowadzi Patryk, bo męczył mnie, żeby prowadzić Venoma.
Cześć. Tak.
Tak. E, coś mi lewy głośnik przerywa z basem. Raz zagra, raz nie, raz przerwie. I nie bardzo wiem, co z nim zrobić, ale wpadłem na pomysł, w sumie to Patryk wpadł, żeby tutaj zamiast kasecioka, co jest, pokażę wam. Tu jest kaseciok, żeby tutaj zrobić rzeźbę, ładną ramkę i dać normalnie z Wordona radio albo wysuwane z nawigacją i kamerą, albo są takie po prostu czterocalowe, gdzie jest nawigacja i kamerka i wszystko, jakoś to ładnie skomponować i wtedy podłączyć sobie audio. Ale to może na przyszły tydzień, albo nie.
Jak wróż Wałgusz zarobi, no to wtedy...
Jak wróż Wałgusz zarobi, wysyłajcie es em esy na numer, no.
jeden, dwa, trzy, cztery.
Ale to po zawodach prędzej. O, teraz się skupię na, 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 na sobie bardziej niż na aucie. Co było zrobione w aucie? Dyfuzor, tył, z przodu zderzak, halogeny przyciemnione. E, lamp tylnych nie mogliśmy, kurde, zrobić w połysku, bo są zbyt e, pogięte. E, maska Venom, e, wypierdoliłem relingi, zostawiłem relingi tam na warsztacie.
Kurwa, no.
Kurwa. Dobra, jakoś je odbiorę.
Ale mocowania są, nie?
Tak, ale mocowania zabrałem.
Mocowania wziąłem.
E, no co, dach na czarno, e, przednie szyby. Mogę mówić, że są oklejone, nie mogę, bo policja zabierze ten, nie?
One nie są oklejone, one oryginalnie tak są.
Oryginalnie są o pięćdziesiąt procent y, przyciemnione, tak.
No i dlatego ich nie przyciemniałem.
I dlatego ich nie przyciemniałem. O właśnie, tak, tak to miało właśnie być, no. No i takie tam zabawy żeśmy tutaj robili, no. Mi się podoba bardzo. Patrykowi też się podoba. Ludzie na stacji się zatrzymywali, patrzyli, wszystkim się podoba. Ale też oczywiście nie każdemu może się podobać, bo ktoś może chcieć. Znaczy ktoś by sobie zrobił cały w czarny, albo yy, z motywem, ale z resztą czarną. A ktoś by sobie tam zrobił, kurwa...
Są gusta i guściki. To jest twoje, niech ci się nikt nie wpierdala.
Ktoś by sobie tam zrobił My Little Pony albo Czarodziejkę z Księżyca. Chociaż Czarodziejkę z Księżyca sam bym sobie tam zrobił chyba.
No, może na tylnej klapie, nie?
Na tylnej klapie, no.
W każdym razie wyszło zajebiście. Naprawdę przyjemnie było obserwować, jak chłopaki tam e, działają.
Pewna ręka ładnie to robi, naprawdę.
Pewna ręka, bardzo szybko, sprawnie to szło. E, no ja wiem, jak ja kiedyś próbowałem coś oklejać, to kurwa laptopa chyba, <laughs> czy karbonem środek, to wyszła taka pizda, a tu naprawdę wszystko równiutko pocięte, zajebiście. Dark Studio Gliwice polecam. Do tego jeszcze szef był na tyle kochany, że przywiózł, nie, zamówił nam burgery z dobrej krowy. Ja wolę moje cieszyńskie z Burger Brothers, ale te też były całkiem e, dobre. I ogólnie co więcej osób tam było, więc e, każdy coś znalazł dla siebie. Nie podłączyliśmy tej lampy z homologacją z tyłu, bo jak się okazało, ona jest na dwadzieścia cztery wolty, tak? Na dwadzieścia cztery?
No, wolty, no.
Na dwadzieścia cztery wolty jest, a e, no i trzeba będzie zrobić jakąś przejściówkę czy coś tam, ale to już zostawię komu innemu. No, więc na dzisiaj zamocowana jest, go trzeba ją podpiąć, no.
No ale zamocowana jest, tylko trzeba podłączyć.
Więc na dzisiaj tyle. E, no nic to. Jest Venom i tyle, nie?
Tak jest.
No, nara.